Sytuacja rynkowa zmienia się bardzo szybko, bardzo dynamicznie. Myślę, że od kowida żyjemy generalnie w czasach bardzo niestabilnych, niespokojnych. Fala migracji w wyniku wojny spowodowała też pewne przetasowania co do kompetencji, dostępności. A więc my dzisiaj jako polska gospodarka mierzymy się z bardzo niską stopą bezrobocia, z dużym deficytem specjalistów zarówno w branżach technologicznych, jak i również tych podstawowych funkcji, prac, których nam brakuje, jak i również tych związanych ze szkolnictwem zawodowym, które bardzo ciężko zastąpić robotyzacją, automatyzacją czy też sztuczną inteligencją. To nowe pokolenie na pewno już jest wychowywane też w pewnej, w pewnym środowisku, a więc zakładamy, że może być po prostu prościej i łatwiej. Natomiast no, przed technologią nie ma dzisiaj ucieczki i te firmy, które nie będą się przeorganizowywać, robotyzować, automatyzować, niestety będą zostawały w tyle. Oczywiście wymaga to wielu decyzji też często związanych też z optymalizacją zasobów personalnych, ale to też nie jest tak, że zastąpimy robotami czy też sztuczną inteligencją pracę ludzi. Brakuje z pewnością też takiego dialogu z przedsiębiorstwami, kogo my tak naprawdę potrzebujemy, bo wchodząc, wchodząc w, może nie w szczegół, bo to jest na razie pewien zarys, z którym się zapoznaliśmy, tam mówimy o specy-, specjalistach wykwalifikowanych, prawda? Polska gospodarka, to, to oczywiście może być pewna wizja, do której my dążymy jako kraj i bardzo dobrze, żeby stawiać sobie ambitne cele, ale polska gospodarka dzisiaj to są braki kierowców, osób pracujących w przetwórstwie rybnym, osób związanych z przemysłem logistyki magazynowej, z transportem. To są osoby, które też są związane ze szkolnictwem zawodowym, których brakuje, elektryków, glazurników, hydraulików i to są realne, palące potrzeby tu i teraz. A więc ja apeluję i zachęcam, ma, mam nadzieję taką, że jednak głos przedsiębiorców zostanie wysłuchany i zdefiniujemy, kogo my potrzebujemy w krótkim terminie, czyli tu i teraz, na to, żeby budować to polskie P K B, budować wzrost i budować siłę polskiej gospodarki, a z drugiej strony myśleć też o unikatowych, wykwalifikowanych kompetencjach. Na pewno bardzo ważne jest to, żeby uszczelnić, ale też żeby stworzyć pewien system, który będzie systemem powtarzalnym, będzie transparentny, klarowny i jasny i będzie działał w sposób sprawny. Warto przede wszystkim się skupić na bardzo dobrej diagnozie, jakich my pracowników potrzebujemy i z drugiej strony, ja-, jakie kierunki mogą nam zapewnić, zagwarantować, zwiększyć, zwiększyć prawdopodobieństwo pozyskania określonej grupy, yy, docelowej i może nawet stworzyć takie fragmentaryczne albo takie, takie z chirurgiczną precyzją ukierunkowane działania na konkretne rynki, prawda? Rynek na przykład Azjatycki, pracownicy w takiej kategorii, rynek Ameryki Łacińskiej, pracownicy z takiej kategorii, bo tam też biznes działa, funkcjonuje, ci ludzie jakieś umiejętności manualne bądź intelektualne posiadają i teraz dobra diagnoza i zweryfikowanie, jaka to jest populacja, jaka to jest kultura, jaka jest zdolność do integracji, jakie są ryzyka, jakie są szanse, pozwoliłaby na to, żebyśmy może nie orbitowali wokół tematu kilkudziesięciu nawet krajów, tylko skupili się naprawdę na kilku, ale które mogą spowodować wartość dodaną dla polskiej gospodarki i pomóc polskim przedsiębiorcom przede wszystkim.